Siemanko, witajcie w kolejnym filmie z Tysovii Tychy, czyli oczywiście z mojego klubu piłkarskiego, o którym co jakiś czas wypuszczam film informacyjny. Dzisiejszy film będzie podzielony na 5 takich jakby głównych wątków, a pierwszym z nich jest wątek dotyczący rejestracji klubu, która jest już za mną. W końcu udało mi się uporać z tą papierkową robotą, bo no dosyć dużo czasu to zajmuje i także jest mocno skomplikowane, ale wszystkie papiery zostały już złożone, aby oficjalnie klub mógł już istnieć. No i w ciągu, myślę, około tygodnia oficjalnie na listę klubów sportowych zostanie wpisana Tysovia Tychy. Wtedy już oficjalnie taki klub będzie jakby istniał. W tym momencie, kiedy klub zostanie wpisany oficjalnie jako klub sportowy, zarejestrowany, będziemy mogli podpisać umowę ze sponsorem Tysovii Tychy. Będzie to pierwszy sponsor, sponsor techniczny odpowiedzialny za odzież naszych zawodników, mianowicie vitasport.pl. Myślę, że już mogę tutaj zdradzić właśnie, no, jaka jest to firma. Mega także chciałbym tutaj podziękować, mimo że jeszcze oficjalnej umowy nie ma, no to jesteśmy już wstępnie dogadani, tejże firmie za to, że po prostu darzy nas zaufaniem, że jesteśmy klubem dopiero powstającym, a już tutaj otrzymaliśmy kredyt zaufania właśnie od Vitasport. Jest to mega profesjonalny sklep, który na przykład ubiera mistrzów Polski Piasta Gliwice, czy też takie zespoły jak Śląsk Wrocław, Stomil Olsztyn, czy też mistrzów Polski w futsalu. Dlatego marka niesamowicie prestiżowa, no i tym bardziej cieszy mnie to, że zainteresowała się takim klubem jak Tysovia Tychy. Można powiedzieć, że na taki dobry start naszej współpracy przygotowaliśmy coś dla Was, konkurs o korki, jakie możecie wygrać. Wystarczy, że wejdziecie na mój fanpage, link znajdziecie do konkursu w opisie. Tam macie banalne, proste dwa zadania, mianowicie polubić fanpage vitasport.pl, Tysovii Tychy, no pewnie już macie polubionego, no i oczywiście w komentarzu oznaczyć dwóch znajomych, no i w sumie czekać na wyniki. Wyniki powinny pojawić się planowo w niedzielę 10 listopada, wtedy wybierzemy zwycięzcę, no i do tej osoby powędrują nowe koreczki, a jeśli Wam nie uda się wygrać, to zapraszam Was właśnie na vitasport.pl, gdzie jest promocja jesienna wyprzedaż i tam możecie znaleźć buty, wszystkie minus 50% są, więc naprawdę w mega niskich, przystępnych cenach możecie wyrwać piękne koreczki i nie tylko, więc możecie tam sobie wpaść, poprzeglądać i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo po prostu jest mega, mega dużo różnych modeli. Śpieszcie się z dołączeniem do konkursu, bo zasady są banalne. Myślę, że napisanie komentarza czy też polubienie posta i fanpage'u to nic trudnego. No a takie koreczki chyba każdy z Was chętnie by przyjął. Kolejną ważną rzeczą, o jakiej chciałbym wspomnieć, jest to, że już za tydzień, właśnie w niedzielę 10 listopada także odbędzie się pierwszy trening Tysovii Tychy. Może dziwnie to brzmi, gdzie jeszcze nawet nie znacie kadry, bo nie została ona oficjalnie zebrana i ogłoszona, ale będzie to otwarty trening, na który każdy będzie mógł przyjść. Właściwie nawet treningiem ciężko to nazwać, bo będzie to luźna gierka, gdzie każdy, kto tylko skończył no 17 lat powiedzmy sobie i chciałby pograć właśnie w Tysovii, może przyjść.
na ten trening, a właściwie to będzie taka gierka, meczyk, po prostu sobie pykniemy, zależy ile będzie osób, załóżmy przyjdzie ponad 20, no to pewnie 11 na 11. Zobaczymy, odbędzie się on w Tychach. Jeśli ktoś z Was jest z Tychów, czy też najbliższych okolic i chciałby po prostu wpaść, napiszcie do mnie na fanpage Tysovii, czy też na Instagramie Tysovii, może na mój prywatny Instagram. Wszędzie Wam postaram się odpisać i dać wszelkie dane, jeśli właśnie chcecie wpaść. Wszystkich zapraszam. Tak jak mówię, kadra nie jest skompletowana. Oczywiście są zawodnicy, którzy na pewno będą występować w barwach Tysovii i nie zostali jeszcze oficjalnie ogłoszeni, ale jakby cała kadra będzie dopiero kompletowana właśnie na takich otwartych gierkach, która pierwsza z nich odbędzie się właśnie 10 listopada, czyli za tydzień w Tychach. No i chyba taka ostatnia rzecz, o jakiej chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, mianowicie możliwość zostania wspierającym Tysovii. Dużo osób o to pytało, czy w jakikolwiek sposób można jakby wspomóc klub. No i oczywiście poza takim wsparciem jakby zostawieniem po prostu lajka na fanpage'u, czy też po prostu śledzeniem naszych losów, wpadnięciem na mecz, kiedy już zaczniemy występować w lidze. Jeśli ktoś chciałby, no to został utworzony cel na zrzutce, chyba tej strony nie muszę przedstawiać, gdzie każdy może dołożyć chociażby swoją złotóweczkę nawet, no i to przyczyni się na pewno w znacznym stopniu do tego, że uda nam się wystartować od przyszłego sezonu w B-klasie. Każdy, kto wpłaci nawet i najmniejszą kwotę, zostanie na naszej stronie tysovia.pl w zakładce wspierający wyświetlony. Tam macie jakby wyświetlone wszystkie osoby od pierwszej osoby, która wpłaciła największą kwotę, do tej nawet co wpłaciła właśnie o wspomnianą złotówkę. Póki co jedna osoba została właśnie takim wspierającym. Bardzo dziękuję za tą pierwszą wpłatę. No a teraz oficjalnie już właśnie mogę ogłosić to, że powstał taki profil na zrzutce i każdy z Was dosłownie może wpłacić jakiegoś tam grosza. No i dzięki temu znajdzie się właśnie na stronie jako wspierający. No i przede wszystkim wspomoże nas w występowaniu w B-klasie, no, które czeka nas za kilka miesięcy. No i to w zasadzie tyle. Myślę, że po tym treningu, który odbędzie się za tydzień, przedstawię Wam więcej informacji, na przykład takich jak koszulki meczowe, czy też ogłosimy trenera, czy też pierwszych kolejnych zawodników poza Adrianem. No a na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby wbijać na nasze socjale, czyli Instagram Tysovia, jak i Facebook Tysovia Tychy. Tam oczywiście będziecie znajdować najnowsze informacje, no i wszystko pierwsze, co ogłaszam, to właśnie na Instagramie i na Facebooku, dopiero później pojawia się to w filmie, dlatego tym bardziej śledźcie to. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do usłyszenia, no i siema.